Witam, to ja, Tajfun. Przyjaciele, przesyłam wam serdeczne pozdrowienia, szacunek i miłość w ten nowy dzień. Dziś czas na ucztę. Dziś przygotujemy dla dzieciaków wspaniałą ucztę, przyjaciele, ale to nie będzie jak z kurczakiem, dobrze? Dziś mamy trudne zadanie. Poszedłem dla psów, powiedział, stój synu, nie, zostaw. Specjalnie dla psów kupiłem odpowiednie mięso od przyjaciół z rzeźni. No, od kilku dni tak karmię psy. To dla mnie trochę kłopotliwe. Musimy je porządnie umyć i wyczyścić. Wstępnie je umyłem i oczyściłem. Za chwilę zobaczycie mięso. Mamy około sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu kilogramów mięsa. Może być nawet więcej. Teraz zabierzemy te duże kawałki, bracie. Dobrze, wyczyścimy je. Teraz pokażę krok po kroku. Rejna, uciekaj. Kochanie, wyjdź proszę. Poczekaj, zaraz się pobawimy. Pokażę wszystko krok po kroku. Nie mamy żadnych trudności ani problemów. Ci, Rejna. Rejna też atakuje Nataszę, zobacz. Natasza, chodź, ci, uciekaj. Rejna, nie córko. No teraz one się pokłócą. One doprowadzą mnie do szału, naprawdę. Chwileczkę, bracie, chwileczkę. Niech to mięso tu zostanie, bo... To szaleństwo, człowieku. Rejna. Nie. No patrz, doprowadza mnie do szału. Gdzie ja to zacząłem? Też bierze to do siebie. Wyczuli zapach jedzenia. Wszyscy się na siebie obrażają, przyjaciele. Teraz przygotuję ucztę. Wy w tym czasie mnie nie zawiedźcie. Polub ten film, by mnie wesprzeć. Będę wdzięczny za subskrypcję i komentarz pod filmem. Oczywiście, kiedy to przygotowuję? Tak jak psy. Również kury stoją w rzędzie, przyjaciele. Teraz przygotujmy też nasz sprzęt porządnie. Najpierw ładnie to pokroję. Dobrze, przyjaciele? Jest też kość. Mamy młotek, żeby ją rozbić. To wszystko ładnie pokroimy. Pokroimy na kawałki, umyjemy, oczyścimy i damy dzieciakom, przyjaciele. Zobaczcie, co mamy. Pokażę wam je. Wysypmy to, co niesie ta ręka. Hopa, poczekaj, nie wypuść kurczaka. Bismillah. Ach. Hop. Co by napisała ta kość? Kość! Posiłek gotowy, bracie. Patrz. Tutaj Jak widzicie, ogromne żebro. Jest tu też jego głowa. Mamy piękne żebro. Jego rozdzielimy. Damy psom mięso, także na zewnątrz są nasze żeberka. Przyjaciele, nie zabieraj mi kurczaka. Tam jest ogromny. A potem mówi, spójrzcie. Tutaj humaszala jest też całkiem ciężki. Mamy tu takie wymiona krowy. Widzicie wymiona. Mamy ładne wymiona. To waży trzydzieści czterdzieści kilo, przyjaciele. Zdejmiemy skórę z zewnętrznej części tego krowiego wymienia, a potem podzielimy ją dla psów. A potem co? Takie mamy nasze sirdany. Patrzcie, widzicie, to są sirdany. Zrozumiano? Takie tłuszcze. Smalec zawsze dla psów. Potem szirma. Tak. Jedna żołądek. Patrzcie. Widzicie, żołądek, ten żołądek sam w sobie waży dwadzieścia kilo maszala. Jest całkiem spuchnięty. Kury też tam zaczęły jeść. Wynocha stamtąd. Wynoście się, kury! Jeszcze z wami mam się użerać. Potem reszta taczki to też same żołądki. Jak widzicie, żołądki, przyjaciele, tłuszcz. Rozumiecie? Patrzcie, tłuszcz z żołądka. Potem jeszcze jeden. Znający nazwę niech napiszą w komentarzach. Tu. Hebe. Specjalnie dla dziadka. Miałem dać tej cinie, ale zmieniłem zdanie. Niech to zje dziadek. Dla dziadka. Patrz teraz, chodź, dam to dziadkowi, zobaczmy. Najpierw niech dziadek zje, dziadku. Weźmy to. Weź pasza, dziadku, teraz to zabierze, patrz. Dziadku, nie daj sobie zabrać, zjedz to, no. Dziadek połknął wszystko naraz, mój lwie. Na zdrowie, synu. Na zdrowie, mój lwie. Spójrz, mleko Mehmeta spływa. Mleko Mehmeta naprawdę spływa na dół, pasuje mu to. Nie jedz koguta, chłopcze. Zostaw synu koguta. On tu jest, proszę, doprowadza mnie do szału. Teraz to brudna robota, przyjaciele. Naprawdę trudno tego pragnąć, ale myślę, żeby psom zrobić coś innego niż kurczaka. Ciągle kurczak się nudzi, więc zmieniłem posiłek i teraz próbujemy czegoś innego. To daję psom. Na razie ogólnie im smakuje. Jedzą to, rozumiecie? Jedzą. Spójrz na kurczaka, kurczak też je. Ej, zjadłeś już wszystko stąd, co wy robicie? Uspokójcie się trochę. Teraz najpierw... Wiecie, co zrobimy, przyjaciele? Pokruszmy te kawałki. Gdzie ja położyłem wiadro? Nieważne, zaraz je wezmę i położę na stole. Najpierw rozdrobnimy je na małe kawałki. Zgoda, przyjaciele? W ten sposób podzielę je wszystkie tych. Ja to już wstępnie wyprałem. Przed praniem były jeszcze brudniejsze. To jest już po praniu. Potem wybiorę to ponownie i oczyszczę w wodzie. Zrozumieliście? Podzielimy to między dzieci i wszystko im damy. Żeberka zostają tutaj, a kurczak też je ich mięso. Ej, zostaw tego kurczaka. Ej, wasze jedzenie jest osobno. Musimy się jeszcze z nimi użerać. Teraz dobrze rozdrobnijmy żołądek.
Kroję to na małe kawałki, by psy mogły łatwo zjeść i zwierzętom było wygodnie. Rozumiecie? W ten sposób podzielmy to wszystko między nasze pociechy. To niech nie wygląda na łatwe z zewnątrz. Naprawdę się namęczyłem, zanim to wyczyściłem, przyjaciele. Są trochę brudne, mają żołądek i inne rzeczy. W środku jest pełno rzeczy. Wnętrze myjesz wodą, czyścisz je. W tych shirdanach, które pokazałem, je w środku jest brud. Zrozumieliście? Trudno je czyścić, ale co robić? Dla dzieci staramy się mimo brudu, przyjaciele. Rozumiecie? Chciałem wprowadzić dzieciom jakąś różnorodność, żeby była jakaś odmiana. Ciągle kurczak, ciągle kurczak. Pomyślałem, żeby tym razem zrobić coś z wołowiny albo baraniny. Pomyślałem też, by przygotować jedzenie z psem. Dlatego na przykład wczoraj przygotowałem jeden posiłek. Wczorajszy posiłek był lepszy, tam było bezpośrednio mięso z piersi. Było mięso i płuca. Ta pierś, którą pokroiłem, była dwa razy większa od tej, przyjaciele. Na przykład czyszczenie tej piersi jest łatwe, ale kiedy zabierasz się za czyszczenie żołądka czy shirdena, to naprawdę robi się trudno, przyjaciele. Nie ma na to rady. Dzisiaj akurat to mi się trafiło. Skoro już je mam, postanowiłem je dobrze wyczyścić. Podzielcie się tym z naszymi dziećmi. Nakarmimy dzieci. Czy już są za mną? Spójrz na te dzieciaki, jak czekają. Nadchodzi jedzenie, aż mnie trzęsie. Czy ojca też zostawi głodnego, tato? Tato, opiekuje się tobą jak własnym okiem, tato. Moje kochane dzieci. Teraz dobrze podzielmy ten tłuszcz. Dzieciaki, kurczak kończy obgryzać kość. Synu, zostaw go. To mięso dla tych psów. To dam wszystkim. Wszystko to rozbijemy. Zobacz, razem z tobą. Poczekaj, rozbiję to. Zaraz to rozbiję, nie będę się z tym męczył. Wszystko to rozbiję. Wszystkim psom dam po kolei ich nagrody. Bardzo dobrze, że upuściłem tę skorupę, przyjaciele. To się naprawdę dobrze złożyło. Nagraj kurczaka, nagraj kurczaka. Ej, kurczaku, co ty tam robisz? Kurczak też znalazł sobie drogę, wszedł do taczki i wszystko zjada. Spójrz tylko na to. Ej, urwisy z was, urwisy. Teraz zacznę obierać tę skórę, dobrze? W ten sposób. Musimy to dokładnie oddzielić od skóry. Podziel to dla psów, bo na zewnątrz jest taka sierść. Tego nie dam psom, rozumiecie? Tego nie dajemy, bo może utknąć im w gardle. Muszę to dokładnie obedrzeć ze skóry. Zobaczcie, zetnę trochę, żebyście widzieli, jak to wygląda, Mehmet. Zobacz, to jest do mleka. Kiedy psy to jedzą? Korzysta się zarówno z jego mięsa, jak i mleka. Widzicie, prawda? To bardzo wysoka zawartość białka. Chodź, dajmy jednego, komu damy? Ach, teraz Tyson straci swoją robotę. Tyson. Zamknęliśmy cię tam, zostałeś tam, Tyson, weź dziadku, nakręć mojego dziadka. Dziadku, chodź. Weź Zara, teraz złapała, widziałeś? Połknęli od razu. Brawo, lwy, tata teraz wszystkim rozdzieli. Apollo, spokojnie.
Mazlum i Ila też się rzucili. Ej, kogucie, ile zjadłeś? Zachowuj się rozsądnie, chłopie. Zostawcie, nie kończcie. Teraz ja podzielę, potem wrócimy tam, gdzie skończyliśmy. Teraz ładnie wyczyściłem pierś, przyjaciele, jej futro. Zrozumiałeś? Zostało trochę drobiazgów. To tylko błona? Przy krojeniu to wyrzucimy. Potrzebny jest też ostry nóż. Oto moje noże. Nie są zbyt ostre, musimy je naostrzyć. Teraz przyniosłem tu wodę. Ta woda dobrze wypełnia taczkę. Będziemy ją cyrkulować. Będziemy wylewać, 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 wylewać. Będziemy ciągle czyścić. Teraz podzielmy to tak, żeby psy mogły zjeść, przyjaciele. Wezmę to stąd, żeby naostrzyć nóż. To nie było zbyt dobre. Robimy, co możemy. Teraz patrz. To też jest tak, jak widzisz. Na przykład niektóre też chodzą. Ostatnio wrzuciłem to na Instagrama. Ktoś spytał, czy nie lepiej ugotować. Nawet ugotowane jest dobre, ale posłuchajcie, przyjaciele. No, gotowanie to już inna sprawa. To trwa długo. Jak długo? Mam dużo psów. Mój kocioł jest stalowy, nie blaszany. Najpierw musisz zagotować, potem poczekać, aż ostygnie. Zanim rozpalisz drewno i tak dalej, robi się wieczór. Rozumiecie? Dlatego nie robię tego za każdym razem. Robię to czasami. Gdybyśmy zawsze gotowali, byłoby świetnie. Ale regularnie podaję psom środki przeciwpasożytnicze, więc sobie radzimy. Rozumiecie? Patrzcie, w ten sposób będziemy rozdzierać sutki. Mleko wypływa ze środka. Zobaczcie, jest wszędzie. Widziałeś? Mleko jest wszędzie. Ugotowany sutek twardnieje jak pasek. Psy mają problem z jedzeniem tego, ale są też inne z tamtych miejsc. Byłoby lepiej je ugotować, ale dokładnie je umyję i wyczyszczę, przyjaciele. Damy to dzieciakom, nie ma innego wyjścia. Tak sobie poradzimy. Jeśli chcecie, innym razem dam wam to. Tak to zagotujemy. No, zrobimy z tego coś dobrego. A ponieważ to jest trochę jak guma, trudno się to kroi. Zobaczcie, dobrze to przekroimy, przyjaciele. Z każdej strony. Widzicie, jak mleko wypływa podczas krojenia? Widzieliście? Ale psy to uwielbiają. Są tam mięsne i mleczne przysmaki, które psy uwielbiają. Bardzo lubią ssać ten sutek. Widzieliście? Zobacz, no to miejsce się zapełnia. Zrobimy tak. To wszystko też będziemy tak po kolei myć. Odsączymy wodę i umyjemy jeszcze raz. Odsączymy wodę i umyjemy jeszcze raz. Tego jeszcze nie pokroiłem. Zaraz to pokroję. Niech tylko skończę z tą piersią. Na piersi jest czysto, ale na tych trochę słomy i brudu. Z tymi trzeba się pobawić, przyjaciele. Kupujemy gotowego kurczaka. Zobacz przykład. W środku jest też gardło. Akurat się trafiło gardło. Gardło też jest bardzo pożyteczne. Psy nie przepadają za gardłami. Raptor, też tu jesteś. Raptor.
Zacznijmy od kurczaków. Jak kurczaki stały się ucztą? To są takie, że wszystko zjedzą, przyjacielu. Naprawdę, naprawdę nie rozumiem tych kurczaków. No cóż, rozdrobnijmy je porządnie. Potem przejdziemy do mycia, przyjaciele. Przyjaciele, już wszystko ładnie podzieliłem. To są śmieciowe skóry, których nie oddajemy. Wypełniłem tym wiadro piersiami. Teraz zacząłem je myć. To chyba moje czwarte mycie. Mimo wszystko znowu wychodzi z nich kawałek słomy, ale nic na to nie poradzę. Umyłem je najlepiej, jak potrafiłem. To już czwarty raz. Wymienialiśmy wodę, wymienialiśmy wodę, wymienialiśmy wodę. Mimo wszystko znowu wypływa, sami widzicie. Teraz spadło na kwiat. Kury zjadają wszystko, co spadnie. Wrzucimy te rzeczy do wiadra, dobrze? Porządnie, w ten sposób. Porządnie przepłuczmy je wodą. Rozdamy to dzieciakom w porządny sposób. Dzieciaki, jesteście głodne? Zobaczmy, dzieciaki. Trochę się zmęczyliście, chcąc, nie chcąc, przyjaciele. To trudna robota, bo trzeba wszystko porozdzielać. To męczy człowieka, czy chce, czy nie. Nie ma na to rady. Nakarmimy go. Niech moje dzieci nie głodują. Odkąd to zrobiłem, czekają przy drzwiach. Jak maszyny. Jesteście głodne, moje maluchy? Jesteście głodne, moje dzieci? Jedzenie zaraz będzie, lwy. Spójrz, woda jest czysta, mimo że myję ją kolejny raz. Nic się nie zmienia. Siano wychodzi, czy tego chce, czy nie. Chcę, czy nie, nie mam się czym zmęczyć. Teraz zróbmy trochę zamieszania. Pokażmy pierwszą kanibalistyczną załogę. Potem piątek. Przejdziemy do klatek. Do klatek, wspomnień z narodzin i niepewności. Nadamy kolejność, ale żeber jeszcze nie rozłupałem. Na końcu rozłupię te żebra. Rzucę jeszcze raz. Tyson, tato, spokojnie. He. Stój. Gotowy, wyjdź. Co się ze mną dzieje do cholery? Mazlum, po co się wtrącał? Chłopaki, bądźcie rozsądni. Cholera, gdybym zabrał Mazluma, żebyś go wyrzucił. Weź swoją tabletkę. Jedz, synu, jedz, synu, jedz, synu, jedz, synu. Weź to, Mazlum. Weź to, Mazlum, zachowuj się rozsądnie. Musimy zabrać Mazluma stąd, przyjaciele. Bo Mazlum stwarza zagrożenie. Poczekaj, pozwól, że położę to na górze. Jeśli nie ma Mazluma, będzie się bił i narobi nam kłopotów. Poczekaj, Tyson, czekaj, dobrze, czekaj, synu. Czemu ty atakujesz, co? Widzisz, psy się od ciebie nie odwróciły. Pokrzyknąłem. Wtedy cała atmosfera obróciłaby się przeciwko tobie, synu. Nasz Mazlum to wariat. Mazlum, sprawdź te drzwi. Zróbmy warsztat. Poczekaj, Mazlum, poczekaj. Przejdź, synu, nie patrz na jego wygląd. Wyłącz tryb samolotowy. Wyłącz tryb samolotowy, samolot. Młodzi.
Zaczekajcie, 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 zaczekajcie. Bismillah. Teraz chodź. Przejdź, synu. Tyson został mazlum. Weźcie, synowie, rzucam na ziemię. Weź, Gecen. Allah. Almaraz. Niech Allah cię błogosławi. Weźmy to, weźmy to. No dalej, no dalej. Hej. Tyson, weź, dziadku. Tyson, dlaczego gryziesz dziadka? Jedzcie jak ludzie, cholera. Dziadku. Bracie, nawet mięsa nie umieją tu podzielić, to mnie denerwuje. Dziadku, chodź. Dziadek trochę ich przestraszył, no nie? E, mówię wam, jedzcie porządnie, chłopaki. Poczekajcie teraz. Dajmy klatki jak dla siebie, przyjaciele. Teraz najpierw dam to, a potem dodatkowo dam im mleko z tego sutka. Zrozumieliście? Nie wziąłbyś, tato. Dlaczego wylałaś czas na moją córkę, Sewda? Poczekaj, zobaczę. Weź, Sewda. Podłogi czyste, klatki umyte, przyjaciele. Rzucam to na niego. Czy ojciec Faisal też przyszedł? Proszę, Faisal. Tyson, poczekaj chwilę, Faisal. Tyson, chwileczkę, synu. Faisal. Tyson, przez strach przed tobą nie jem. Niech Bóg cię błogosławi. Później damy to Faisalowi. Poczekajcie chwilę, młodzi. Wiadro jest naprawdę ciężkie, przyjaciele. No, weźcie teraz. Weźcie, moje dziewczyny. Brawo, moje lwy. Zaraz dam wam jeszcze mleka. Patrz, dziadku, jeden wszedł do klatki. W klatce, żeby spokojnie zjeść. Brawo dla mojego dziadka. Dziadek sprawdzi jedzenie, spokojnie, młodzi. Nie wtrącajcie się, dobrze? Temeliler oszaleli, no każdy krzyczy z innej strony. Wzięli jedzenie chyba ze strachu. Tyson, dobrze, weź Tyson. Niech będzie nagrodzone. Proszę, weźcie, proszę bardzo. Nie zgubcie tego. Weź, kochanie. Jedz, córciu, brawo, owieczko, najedz się, mój lwieczku. Weź, Tysonie, tato. Tyson, tacie nigdy nie dość. Spójrz na niego, weź, żono. Weź to, weź. Tyson, dość. Nie chcę, żebym to komuś dał. Gece, weź. Gece, nie trać tej nocy. Weź to i zanieś tam, córko. Spójrz się, Sadycz, Kehok. Tyson, wszystko zostanie dla ciebie. Zjesz to wszystko, synu, patrz. Rozum staje w miejscu. Teraz wrzućmy tutaj też Kechoja. Dobra, weź, proszę, weź. Nakarm Kechoja.
Popatrz na przykład, Romeo w ogóle nie lubił kurczaka, ale to lubi, przyjaciele. Romeo to je. Kurczaka raczej nie jem. Ale takie większe mięso, wołowina czy cielęcina. Jak już jest gotowe, to biorę i jem. Dobra, poczekajcie chwilę. Stójcie, kto tu jest? Tam jest miejsce Rejny. Poczekaj, wrzucimy też Rejnę do klatki. Zaraz ją wezmę. Dobra, młodzi. Nie każcie mi krzyczeć, dobrze? Nie krzyczcie, zachowujcie się grzecznie. Księżniczko. Byłaś zakochana, córeczko? No proszę, trzymaj. Idź, zatrzymaj się, córeczko. Otwórz oczy, no otwórz je. Chyba nic nie słyszy. Ustaw się szybko i pokaż, jak to zrobić. Dobrze, jedzcie, weźcie sobie, kochani. Leo, jedz, Leo. Zabierzcie mnie, moje lwy, zabierzcie mnie. He? Zaraz przyjdzie do Mehmeta. Poczekaj, moja żona przyszła do mnie, oddam żonę. Brawo. Opowiem. Hej! Zanurz się. Patrzcie, a ty w międzyczasie wyszedłeś, co? Widzicie, ale nie dajcie się zwieść temu, że Taib zwykle jest spokojny. Gdy zaczyna jeść, szaleje. Musicie to zobaczyć. Weź biedaczek. To też jest dobre, dobre. Dobre. Ojej, patrz, jeszcze jeden na ziemi. Chłopcy, poczekajcie, wszystkim wam to podzielę. Poczekajcie, no. Czy jeden szykn się złości? Biały. Rzućmy białą tam, gdzie jej brakuje, by było sucho. Zanieś to, zaraz damy Mehmetowi. Przekażę to ekipie, koledzy. Odsuńcie się, bo zaraz się pobijecie. Tajsin, nie podchodź. Bracie, patrz. Dokładnie, pierwsza runda. Ajsun, nie podchodź, bo się pokłócicie. Zróbmy pierwszą rundę, niech oni zabiorą pierwszą rundę. Ajsun, chodź. Patrz, zaraz się na was rzuci, bo ona zawsze się rzuca, jak je. Spójrz na nich, jak jedzą, jakby nigdy nie jedli. Po prostu to uwielbiają. Mówiłem wam. Wyjdźcie, zobaczmy. Daj mi te asly. Nie ma asly, córko. Zanieś to asly. Nie. Weź, córko, zanieś, brawo dla ciebie. Poczekaj chwilę. Wujku weź, siostro. O Boże, niech ci się znowu nie przydarzy, synu. Weź, synu, weź, synu, weź, synu, weź, synu. Hop, niech mi to posłuży. Synu, patrz, wyjdźcie, nie podchodźcie. To koniec, przyjaciele. Tyle zostało w środku. Patrzcie, nie podchodźcie, synu. Marla, łap to, córko, Marla złapie to w locie, naprawdę. Brawo, moja piękna. Teraz przyszła kolej na mleko. Kurczę, tym to nawet jeść nie możemy dać.
One, przyjaciele, jedzą z apetytem, po prostu to uwielbiają. Mówiłem wam, teraz dopiero oddamy je na porodówkę. Patrz, widzisz teraz wujka, patrz. Wujek teraz zaczął się robić agresywny, patrz. Widzisz? On nie atakuje bez powodu, ale jak chodzi o jedzenie, to już inna sprawa. Widzisz, teraz zobaczyłeś. Gdyby wyszedł, od razu by zaatakował. On unika bujek, ale w sprawach jedzenia się angażuje. To musi być coś, co lubi. Poczekaj, Rejna, chodź, zamknę cię. Rejna, chodź tutaj. Dla innych nic już nie zostało. Wszystko one zjadły. Teraz dla innych została tylko pierś. Z tej piersi. Te miejsca też w międzyczasie wzmocnimy. Musimy to podzielić między wszystkich. Rejna, wrzuciłem ci do środka. Przechodzi. Dalej, kochanie. Zabierz Rejna, brawo dla mojej córki. Zobacz, Rejna też zaczęła jeść. Dobrze. Chodź tu, skończyłeś Rzym? Od razu zjadłeś. Dużo ci daliśmy, prawda? A tak przy okazji, niech wam się nie wydaje, że to mało. To odmierzam to ręką, jeśli chodzi o gramy. To naprawdę dużo. Kebahir, jadłeś? Kebahir wszystko zjadł, maszala. Sila, jadłaś już, córeczko? Sila nie jadła? Mówi, że atakuje innych. Dziadku, znowu nie zjadłeś gardła, zobacz. Skończ to gardło, synu, zobacz. Nie zjadł gardła. Zrobiły to Cindy. Sewda, zjadłaś to, córko? Sewda zjadła. Mazlum, Mazlum zjadł. Wszyscy zjedli. Chodź tutaj. Jeszcze w taczce jest pełno, dlatego czemu zostawiłeś wiadro tam, co? Naprawdę, czemu zostawiłeś wiadro tam, co? Poczekaj, wezmę wiadro i zaraz wracam. Teraz czas na Mehmeta Akmiesa, przyjaciele. Zróbmy tu jeszcze Mehmeta Akmiesa. Na dole też jest bardzo ciężko, stary. Ajsun, weź to, mój generale. Bądź silny. Poczekaj, twoja kolej. Brawo. Idzie. Idzie. Kto teraz postrzelił Mehmeta? Biedna moja córka. Odchodzi, odchodzi, zamknij drzwi. Katiusza? Katiusza, chodź, weź, córko. Czekajcie i nie plączcie się pod nogami. Zachowujcie się rozsądnie. Teraz przejdź. Na końcu jeszcze raz je wzmocnię. W tej chwili obliczam udział i przekazuję go kolegom zgodnie z ustaleniami. Czy jesteś Mara? Teraz rzućmy to tak do Mara z Babaja. Przy krojeniu piersi na większe kawałki wyglądają tak. Ciężkie. Poczekaj, Górski, weź to, Górski. Bądź miłością piękna. Miłość piękna, poczekaj, zobaczmy, poczekaj. Teraz weźcie moje dziewczyny. Weź. Jedzcie smacznie. Brawo dla was. Mhm. Ten też uwielbia piersi, niech też idzie. Ciężki.
Niech też idzie, dziadku, mój lwie, niech zabierze dziadku. Sheila, czemu nie jadłaś, dziewczyno? Sheila również wybrzydza przy jedzeniu. Mama to tylko cycuszki i jedzenie, naprawdę. Weź, córeczko, zanieś, zje pierś? Weź jutro. Poczekajcie, zobaczę. Ślicznotko. Zraniłaś moją córkę. Stój. Weź to, książę. No patrz, zraniłem go, rozumiesz? Zanieś go do samochodu, synu. Stój, stój. Odsuńcie się, młodzi. Chodź, zabierz piękność. Spokojnie, ten Tyson baba zachowuje się jak szaleniec. Proszę, księżniczko, nie nazywaj tego jedzeniem. Zabierz to, córko. Leomir. Weźcie moje piękności. Jedźcie, no dalej, najedźcie się do syta. No dalej, tato. Mój lwie. No dalej, jedz, mój synu. To już minęło, dziewczyno. Kochanie, czy coś ci stanęło w gardle w nocy? Powiedziałaś, spójrz, to objawy ciąży, widzisz? Zaczęła też wymiotować, widzisz? To są objawy ciąży. Biały. Weź biały, kochanie, pokaż mi. Zrób to, na miłość boską, weź to. Chodź, Bajas. Rzucam to tam, tam, córko. Jedz ładnie. Brawo, moja śliczna. Hektor, tata. Zgłodniałem, mój lwie. Rzućmy to tam, dobrze? Rzucam w samolot, by trzymać go z dala od Hektora. Hektor atakuje. Ostrzegam, nie podchodźcie. Nie zbliżajcie się do Hektora. Opamiętajcie się. Azja? Natasza, odsuń się. Możliwe, prawda? Azja, spokojnie, córko, uspokój się, no już. Weź, córko. Zanieś to ładnie. Możliwe, no. Karmię Asię własnymi rękami, ma szansę, niech jej się wiedzie. Możliwe, no. Weź, córko, brawo, zanieś to. Daj mi trochę, żebym zobaczył. Stójcie, nie podchodźcie. Chodź, chodź. Wytrzymaj, synku, brawo dla ciebie. Weź to też. O, proroku Muhammadzie, pokój z tobą, nie szukaj dalej. Weź, synu. Weź to też. Ten facet wszystko połyka, serio. Jest, no. Zgłodniałem, bo to jest pyszne. Poczekaj, Marla, weź to. Położę jedno przed Marlą, przyjaciele. Marla, chodź, wyjdź, córko. Marla, chodź. Żono, wyjdź.
Dobrze, Marla może iść dobrze. Teraz przyszła kolej na moment narodzin, przyjaciele. Młodzi, zajmiemy się tym później. Podzielimy też żeberkę. Dodamy też żeberka, żebyście wiedzieli, bo to im jeszcze nie wystarczy. Teraz przyszła pora na moment narodzin, przyjaciele. Znowu, tak jak ostatnio, z góry usunę te betonowe części. Teraz zejdę na dół. Nagrywanie jest trudne, przyjaciele, bo jest ciemno. Zacznijmy razem i zobaczymy, jak nam pójdzie. Przyniosłem drugie wiadro, reszta mięsa tutaj. Rozdzielimy piersi po dwie. To nie będzie łatwe. Jeszcze jeden taki. Jest tu dwieście trzysta gramów, przyjaciele. Faisal Baba. Oj, aż strach bierze. Faisal, dam ci jednego. Faisal, mam ci dać dla siebie. Faisalowi to się nie spodobało. Kurczak ma być chrupiący, ale na ziemi. Proszę, kochanie. Chrupiący, bierz, kochanie, bierz, kochanie, bierz, kochanie. Niech Bóg cię błogosławi. Rzucę jeszcze jednego do tej miski. Dobrze. Bracie pyta, ile kilo dziennie robimy. Tu jest wygodnie. Zapewniam, było tam około sześćdziesiąt pięć kilo. Wszystko razem. Jeszcze jest drugi wiadro, całe szczęście. Wystarczy też dla dzieci. Tutaj znowu się ślizga. Tu nikogo nie ma, prawda? Nie, nie ma. Kurde, jak ja tu wejdę, Sila? To co, Sila, może ci to podam stąd. Dobrze, córeczko? To ci tak podrzucę, córeczko. Kochanie, jedz tam, tutaj jest pełno. Jest mokro, przyjaciele, przez ciebie mam kłopoty. Teraz dam też do ciemności. Wejdę do środka, dobrze? Faisal, patrz, weź, synu, weź. Zdjąłeś osłonę, weź. Co za chciwe z ciebie dziecko się zrobiło. Widziałeś to jedzenie? Szaleję za nim. Kto jeszcze czeka? Izabela. Puset, Izabela Escobar Joker. Tosun, zostało pięć pianek, zaraz się nimi zajmę, przyjaciele. Dziś, przygotowując ucztę dla dzieciaków, postanowiłem nagrać filmik. Dzieciaki to uwielbiają, ale następnym razem kupię coś innego. Potrzebuję też precyzyjnej wagi, kiedyś jej używałem. Rozdzielałem to do pojemników, by było jasne, ile kto dostał. Znowu zacznę to robić, bo jak daję za duże porcje, to potem mam problem z wyrobieniem się. Kubeł znów pełny, a jeszcze trzeba podzielić żeberka. Z tych resztek i tak w środku jest pięć psów. Im to spokojnie wystarczy. Muszę jeszcze dorzucić Hektorowi, Asi i wujkowi, więc tak to rozplanuję. Do dzieła. Bardzo was kocham. Polubcie film, subskrybujcie kanał, dbajcie o siebie. Do zobaczenia, trzymajcie się.